Mobbing jest to działanie naganne i patologiczne, tak mówi orzecznictwo sądów. Natomiast kodeks pracy definiuje mobbing w artykule dziewięćdziesiąt cztery z indeksem trzy. I są to działania wymierzone w stosunku do pracownika lub przeciw pracownikowi, które polegają na takim długotrwałym i uporczywym nękaniu tego pracownika. Ale to jeszcze nie wszystko, bo te działania mają wywołać u pracownika takie obniżone poczucie własnej wartości i przydatności zawodowej. Oprócz tego takimi innymi elementami mobbingu jest to, że działania mobbera zmierzają do ośmieszenia pracownika, do poniżenia go wśród współpracowników. I przede wszystkim są jeszcze takie dwa dodatkowe elementy mobbingu, które odróżniają go od innych tego typu sytuacji. Jest to mianowicie fakt, że mobber chce wyeliminować pracownika ze środowiska pracy, bądź go przynajmniej izolować. Jak się przed nim bronić? Moim zdaniem trzeba reagować. Trzeba rozmawiać czy ze współpracownikami, czy z działem kadr, bo wiadomo, że mobbing nie trwa jeden dzień czy dwa, ale trwa przez jakiś określony czas. I tutaj, jeśli szef zarzuca nam jakieś działania i nie zgadzamy się z tym, to musimy prosić o konkrety. Moim zdaniem trzeba być asertywnym i nie pozwalać przekraczać swoich granic. Można zwrócić się również do osób trzecich, bądź też do instytucji, które zajmują się ofiarami mobbingu, no, również do Państwowej Inspekcji Pracy. Jeśli rzeczywiście takie sytuacje drastyczne się zdarzają w organizacji, to tutaj każdy pracodawca powinien mieć procedurę antymobbingową i pracownik z takich zapisów powinien wiedzieć, co zrobić, gdy on jest mobbingowany, bądź jego współpracownik jest mobbingowany, bo wtedy też ma obowiązek to zgłosić. Międzynarodowe korporacje mają wręcz przygotowane do tego linie telefoniczne, anonimowe. No tutaj, tutaj też można zgłosić skargę pisemną do na przykład działu kadr. Najgorzej jest wtedy, kiedy pracodawca nie reaguje w ogóle, bo, bo mądry pracodawca zareaguje, powoła komisję specjalną i wyjaśni, czy takie sytuacje miały miejsce, czy też nie miały miejsca. Natomiast jeśli pracodawca nie reaguje, no to tutaj kodeks pracy daje takiej ofierze mobbingu możliwość rozwiązania umowy o pracę bez wypowiedzenia. Zazwyczaj taka sytuacja kończy się w sądzie.